Mamy dla Was również dwa konkursy niespodzianki, z których tak naprawdę to my jako organizatorzy wybierzemy te dwie najlepsze Hondy. Jest nagroda dla najbardziej oklejonego samochodu, czyli wszystkie naklejki, sticker bomby, nie bomby, co tam, kto tam ma. Takie auto znajdziemy, wyróżnimy, zaprosimy na środek. Każdy z samochodów, który wygra pucharek, jak najbardziej wjedzie tutaj na środek i będziemy go prezentować. Drugim konkursem niespodzianką, które mamy dla Was, którego my jako organizatorzy wybierzemy, będzie to dla najbardziej oryginalnej Hondy, najlepiej zachowanej, czyli takiej po prostu, która nie jest seryjnym, znaczy jest seryjnym samochodem, ale jest ładna, zadbana, czysta, nowa, nie musi być, wiadomo, byle było po prostu ładne, ładne auto. Oczywiście może się tak zdarzyć, że wybierzecie samo auto, które wybierze Honda Podkarpacie.